Elo, elo.
5-2-0.
Witamy Was w czwartym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked Jesz Ile Chcesz, dodatek.
Winter Wonderland.
I w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy misję, proszę Państwa, 1-3, 780 punktów do zdobycia na 3 gwiazdki. Bez problemu powinno nam się udać to zdobyć. Oczywiście możemy sobie jeszcze zmienić kucharzy. No i ja sobie rozegram tutaj kucharzem tym takim nowym, co dzisiaj była aktualizacja akurat w tej grze, tak się składa. Mamy tutaj nowe postacie. Proszę bardzo. Potem ty sobie możesz zagrać tym, jak chcesz.
Może być, obojętne.
Duże zmiany, proszę Państwa, na aktualizacji ostatniej, jaka się pojawiła. Nowe dodatki, no, trzech nowych kucharzy, z tym, że dwóch usunęli. No i mamy również nową zakładkę, tryb wspomagania, ale tu już Wam w sumie powtarzałem się w poprzednim odcinku.
Plecaki. Naciśnij krzyżyk, aby podnieść plecak. By coś z niego wyjąć, członkowie drużyny muszą nacisnąć krzyżyk. No to jedziemy.
Dobra, chodź. Będzie.
Okej.
Pierwsze.
Okej, no to ja drugie. I tutaj następny już nie ma, widzę. Ale pokroję to dziadostwo, przynajmniej znikać nie będzie.
Tak, teraz jest git. Dobra, niech się robi.
Tu trochę ciastek pokroję, bo one idą do wszystkiego.
Ja już zacząłem w sumie robić na zapas tam dalej.
No właśnie, ja też zacznę.
Do drugiego miksera, nie?
Tak, no.
Zaraz się dowiemy, co pójdzie. Wystarczy, że chyba wydamy. Ja sobie tu pokroję na zapas, żebym coś miał. No i git.
Okej, moje jest gotowe, to na pewno.
Na pewno ciastko będzie szło, nie? Ciastko to jest priorytet. Kto to idzie?
Priorytet do każdego.
Moje idzie pierwsze.
A ty już wydajesz?
Pierwsze poszło.
Okej. Ja już mam następne.
Następne. Dobra.
Dorzuć tam pomarańcze.
Pierwsze. A to jest chyba to samo, prawda?
Tak, w ogóle skąd mi się tu miska wzięła?
To ja już mam. Ja idę z tym do piekarnika. Dobra. Następnie.
Dobra.
Musisz kontrolować ten. Czy ci się nie pali, bo chyba zbyt cicho ściszyłem grę.
Chyba tak, ale ty też musisz.
O, o. No ja.
O ja! Jak zwykle na ostatni gwizdek.
Dobra, dawaj gaśnicę.
Dobra, wrzucę ci tutaj tą... A nie, pomarańczę.
Tak.
Ciastko ci też dorzucę na szybkości. Bo widzę, że potrzebujesz.
Dobra.
I idę myć talerze, bo cierpimy na deficyt.
Umysłowy.
<laughs> To już inna bajka.
Kurczę, jesteśmy w dupę jedno danie.
Dobra.
Boli mnie to trochę, szczerze ci powiem.
Dobra, dawaj. Ale potrzebujemy ciastek, bo nie mamy nic.
No to chodź.
Tylko wydam twoje danie i swoje.
Spoko.
No. Je twoje, moje i dawaj pomarańcze.
Wyciągaj, ja myję talerze.
Raz, dwa, trzy.
Ty nic nie wyciągasz.
Wyciągam, tylko ciężko się puszcza. Ściągnij tamto. I czekam na ciebie.
Dobra.
Ok.
O, tak jest lepiej w sumie, jak zrobiłem.
Ok, idź. Dobra, które robisz? A, to samo idzie.
Pierwsze, no.
To samo widzę, idzie. Dobra, potem robię trzecie.
Spoko, to ja robię znowu to samo. Tak idzie przynajmniej.
No.
Jajko, sorry.
Ja też, sorry.
Mąka. I tutaj jeszcze ciastko brakuje. Okej, talerze są, nie ma chyba, a nie, jest jeszcze jeden. No kurde, patrz, nie mogę tego talerza podnieść.
Dobra, widzę, że się robi pierwsze, drugie. Zacznę robić trzecie.
To ja robię z tym.
Z pomarańczą.
I z ciachem.
Dobra.
Pali się. Wyciągniesz mi?
Tak, tylko talerz muszę sobie zorganizować.
Dobra. No bo ja sobie kompletowałem w tym czasie.
Dobra, wydam.
Wydawaj. I
Dobra, i pobiegnę z talerzami.
następne. No idź. Dobra. Nie wiem, które robić. Ale zrobię z chyba...
I robi się pierwsze i drugie.
No to z pomarańczą.
Następne, tak.
Ciastka są jakieś. Ej, pali się. Ej, kurczę, ciastek nie ma. Ani jednego.
Chodź. Wyjmij ze trzy i tyle.
Dobra.
<laughs> Okej. Fojczy się. I tam na górze też ściągam.
Ogarniesz?
Tak. Tam nie.
Spaliło się?
Tam brakuje ci ciastka.
Aha, to już chyba gotowe jest.
Tak.
Wydawaj to. Tutaj się ciastka znowu... Tutaj znowu ciastka brakuje. Dobra. 27 sekund zostało.
Okej, to się nie zdąży więcej.
Ja jeszcze mam talerz jak coś.
Dwa talerze. Jest jeszcze jeden talerz?
Ja mam, no.
No to nie ma. Muszę sobie umyć talerz.
Nie wiem, po co to dałem do miksera, no ale ok.
Ja też nie wiem, ja swojego nie dawałam. Okej. Siup.
1647, no to gdybym nie spalił tego jednego, no to... A z 1700 by było 40 pewnie.
No, trochę tutaj się jakoś tak bardzo nie staraliśmy. Tu ze 2000 szło i wiesz, bez problemu zdobyć.
A na platynę se to zrobimy, jak się nam odblokuje, bez problemu.
No, bez problemu.
No i dobra, kolejna misja pękła, 1-3 na 3 gwiazdki. No i czekamy z niecierpliwością na rozpoczęcie kolejnej misji, panie i panowie. Kolejna misja będzie dosyć fajna, bo, proszę państwa, kolejna misja będzie to misja z hordą. Dokładniej misja 1-4. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam do subskrypcji kanału Mistrzuniu Ziomek Milan i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!
Pa.